A tu jest BR215 podłączona. A w tle samoloty latają z Radomia. Na próbę podłączone na krótko na drucik. Osobówka. Ciągnie sobie. O! No proszę. No teraz trzeba się szykować do pracy pomału. Dzisiaj trochę się pojeździło lokomotywami. Połączę filmiki, połączone będą. Skład osobowy. No proszę, jeszcze szybciej jeździ fajnie, no proszę. Pośpieszny skład osobowy. BR215. No i dobra, na dzisiaj będzie koniec. Składzik. Witam ponownie, składzik osobowy. Chyba będzie chodził, przynajmniej przy tej prędkości chodzi. Mój mały składzik osobowy. Tutaj w tym miejscu muszę wyrównać jeszcze, bo mi bardzo podskakują te wagony. Ale towarowe się nie wykolejają, a ten się lubi wykoleić. A reklamy to już nie wspomnę. Ale jest składzik osobowy. Ponownie. Mój pełny skład towarowy, oprócz tej cysterny, bo ona coś nie chce jej za bardzo, muszę poprawić, zobaczyć, co się tam dzieje. Ale tutaj beczka, węglarka, wywrotka, węglarka. Zobaczymy, czy się uda przejechać całe. I jedzie sobie. Tutaj drogę zrobiłem. Wcześniej już. Tu do tego młyna, znaczy no do młyn kołowrotek. Wieża ciśnień. Jeszcze chyba jedną dam, bo mam jeszcze jedną. I jeździ sobie. O, teraz sobie pcha wagon. Nie zauważyłem tego.
Nie zauważyłem tego, ale jajka. Uda mi się zaczepić jedną ręką. Dobra, muszę popodginać tam jeszcze raz. Coś mi ostrość nie chce. Ale sobie jedzie. Muszę dobrze popodginać, bo mi tam się wypinają te. Może jeszcze zaraz puszczę z tą jednym towarem osobowym. Loko E69 ciągnie sobie pełny skład. Mój. No i dobra.